Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest wtorek, trzeci dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzejdzie o siódmej trzydzieści trzy, a zajdzie o piętnastej trzydzieści cztery. Imieniny obchodzą Franciszek, Ksawery i Hilary. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień Majsterkowicza. Motto na dziś? Wszystko wydaje się niemożliwe, dopóki się tego nie zrobi. Nelson Mandela. czterysta dwudzieste ósme wydanie codziennika motywacyjnego. Siadamy wygodnie, zapinamy pasy i odlatujemy. Dzisiaj będę chciał Cię zaprosić do pewnej zabawy, a zarazem do wielkiego paśnika dla Twojej podświadomości. Do pewnego procesu, który uzmysłowi Ci, jak wiele możesz. Jak wiele możesz zrobić, osiągnąć, zdobyć, jak wiele możesz przemodelować, jak wiele możesz znaleźć rozwiązań, jak wiele możesz odnaleźć w sobie pomysłów. A to wszystko po to, aby twoje życie było dokładnie takie, jakie chciałabyś albo chciałbyś, żeby było. Nasze ludzkie umysły są tak skonstruowane, że nawet podświadomie, jeżeli coś zrobimy w jakimś procesie, za tydzień, za dwa, za miesiąc, za pół roku zaczynają szukać rozwiązań, bo to ziarno, które zostało zasiane, cały czas kiełkuje i przychodzi taki moment, takie stuknięcie się kulek, takie okoliczności, takie słowo, taka sugestia, taki trigger, który uruchamia całą lawinę zdarzeń, która prowadzi nas wprost do celu. I to niezaprzeczalny fakt. Nad tym zastanawiają się filozofowie, psycholodzy, psychiatrzy, naukowcy od zarania tak naprawdę. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego my przez wiele dni, miesięcy, tygodni, lat potrafimy tkwić w deficycie? I nawet wydaje nam się, że pozornie szukamy jakiegoś rozwiązania i nic nam z tego nie wychodzi. Aż w końcu dochodzimy do takiego momentu, że wszystko zaczyna pykać, jak to mówi młodzież, dokładnie w tę stronę, w jaką chcemy. Ktoś powiedział kiedyś, że ziarno podlewane dostatecznie długo prawdopodobnie przyniesie plon. I to tak chyba jest. Albo drugie motto, jak uczeń gotowy, to nauczyciel się znajdzie. I tych wszystkich porównań, które mówią ci o tym, że na wszystko przychodzi czas w życiu, jest naprawdę sporo. Ale po co to mówię? No właśnie, dziś zajmiemy się pewnym zasobem czasu i pewną zabawą, która ma na celu nakarmić twoją podświadomość, a zarazem, a zarazem przekonać twój świadomy umysł do tego, aby nawet na poziomie podświadomym zacząć szukać rozwiązań. I było o tej zabawie bodaj dwa lata temu, czy nawet dwa i pół roku temu w codzienniku motywacyjnym. Chodzi o napisanie listu. Listu do samej siebie, do samego siebie.
Dzisiaj będę cię namawiał do tego procesu tylko po to, żebyś udowodniła albo udowodnił sam sobie, jaką masz wielką siłę sprawczą w życiu. I to wszystko, co zostanie przez ciebie zapisane, zaraz ci powiem jak, bo dla wszystkich tych, którzy a, znowu pisanie, jest prosty patent, będzie mail, albo też będzie zwykły list, ale po co, dlaczego, jak i kiedy? Posłuchaj bardzo uważnie. Wyobraź sobie, że przed tobą dwanaście pełnych miesięcy. Ja nie mówię tutaj celowo o tym, że żeby nagrać ten codziennik pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo to nie ma sensu. Ten rok to jest umowny proces, czyli umownych dwanaście miesięcy dla twojej zmiany, dla twojego postrzegania, dla twojego zdobywania. I teraz wyobraź sobie, że siadasz bardzo wygodnie. Bierzesz kartkę, długopis, albo za chwilę podam ci stronę internetową, na której będziesz mogła albo mógł zapisać, te, albo dobra, podam teraz e kreska wehikul kropka p l i tam kliknij napisz mail i ustaw datę, żeby ten mail, który napiszesz dzisiaj, o którym ci zaraz powiem, przyszedł do ciebie dokładnie trzeciego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale o co chodzi w tej zabawie? Weź sobie kartkę, długopis albo wejdź na rzeczoną stronę, link znajdziesz również w opisie tego filmu i napisz do siebie list, ale taki list, jaki chciałabyś albo chciałbyś dostać za dwanaście miesięcy. Kiedy podsumowujesz, że wszystko to, co dotyczy twojego życia, zmieniło się dokładnie w tę stronę, w jaką chciałabyś albo chciałbyś, żeby się zmieniło. Że wszystkie te twoje deficytowe doły zostały zasypane, zakończone i nie ma po nich żadnego śladu. Że wszystkie twoje oczekiwania zostały spełnione. Że wszystkie twoje chcieństwa zostały, jak to się ładnie mówi, zmaterializowane. Że te wszystkie deficyty, które do tej pory było, były czymś, co cię zatrzymywało, nie ma po nich śladu, a ty biegniesz prostą i w ogóle wszystko jest dokładnie tak, jak chcesz, żeby było. Chodzi o to, żeby w tym liście napisać w czasie dokonanym to, co już zostało zrobione. To jest taki troszeczkę quasi dziennik wdzięczności. Czyli zapisz wszystko to, na co czekasz, wszystko to, czego pragniesz, żeby do ciebie przyszło. Żeby to, co chcesz, żeby zniknęło, żeby zniknęło. W czasie dokonanym. Napisz tak, jakbyś do samej siebie albo do najlepszego przyjaciela, nie wiem, do mamy, do taty, do kogoś, kogo kochasz najbardziej na świecie, pisała albo pisał list o tym, że wszystko w twoim życiu jest dokładnie takie, jakie chciałabyś albo chciałbyś, żeby było. Zrób to. Zrób to. I teraz bardzo ważny skill na ten cały proces, na te całe pisanie tegoż listu. Tak jak powiedziałem, ten list może być napisany w formie maila, e, który wyślesz ze strony e wehikul kropka p l, wybierając zakładkę mail i ustawiając datę dostarczenia na trzeciego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego, albo napisz go odręcznie. Schowaj i ustaw sobie jakieś powiadomienie w kalendarzu, w telefonie, żeby za rok dokładnie o tej porze ten list wydobyć i przeczytać. I teraz, jak będziesz pisała albo pisał ten list, Zastanów się nad każdym opisanym przez ciebie pozytywnym zakończeniem. Co możesz zrobić z perspektywy teraz? No bo ty piszesz, że to już wszystko się dokonało, zamanifestowało, przyszło, odpaliło, jest obecne w twoim życiu, ale zastanów się, co możesz zrobić teraz, żeby to, o czym piszesz i co dostaniesz za rok, spełniło się w przeciągu tych dwunastu miesięcy. I teraz uwaga, patent. Bierzesz drugą kartkę albo otwierasz drugi dokument w komputerze i wypisujesz dokładnie te wszystkie kroki, które należy podjąć już dziś, żeby cieszyć się tym, co przyjdzie do ciebie w przestrzeni tego roku. I o czym przeczytasz dokładnie od dziś za dwanaście miesięcy. My kiedyś ze studentami, z profesorem Bodzianowiczem zastanawialiśmy się, jak to działa. No bo zobacz, proces tak naprawdę trywialny. Troszeczkę imaginacji, jakiś system komputerowy, który wysyła twojego maila, albo koperta i twoje odręczne pismo zadołowane gdzieś w przestrzeni e, domu, a potem powiadomienie czy mail mówi ci o tym, żebyś przeczytał, przeczytała ten list. Co w tym takiego magicznego? A co będzie, jak się nie spełni? No właśnie. I to jest pytanie, które pada naprawdę bardzo często. Po to jest ten drugi dokument, ta twoja druga kartka. Bo tak naprawdę ten list, który napiszesz do samej siebie, to jest tylko przyczynek do tego, żeby sobie uświadomić, uzmysłowić, na co czekasz i co może być w twoim życiu. Ale z drugiej strony nic samo się nie wydarzy bez twojej akcji, bez twojego przyciśnięcia, twojej konsekwencji, determinacji, zaangażowania, poszukiwania rozwiązań i tak dalej. I po to jest ta druga kartka, żeby na niej skrzętnie wypisać wszystkie te kroki, które już zaczniesz podejmować w momencie, kiedy naciśniesz, naciśniesz klawisz wyślij w systemie albo zakleisz kopertę, którą gdzieś skrzętnie schowasz. Ludzie z jakiegoś powodu, z jakiegoś niewytłumaczalnego dla mnie w tym momencie niezrozumiałego powodu, znaczy ja domyślam się, dlaczego tak jest, no bo to jest proste oczekiwanie na coś i tak zwana tabletka, chęć cesji na wszechświat i oczekiwanie na to, że się spełni. Czyli ludzie z jakiegoś niewiadomego powodu, nie podejmując akcji, nie cisnąć w proces, nie przemodelowując, nie szukając rozwiązań, w wielu przypadkach siedzą i oczekują na to, że to wszystko, co jest w ich głowach, to wszystko, co jest ich deficytem, deficyty znikną oczywiście, a te wszystkie marzenia, cele, cele, plany spełnią się same. Niestety tak nie jest. Więc potraktuj ten codziennik, pomimo tego, że jest taki delikatny, lekki i w ogóle taki, wiesz, freestyle'owy na zakończenie roku, potraktuj go bardzo poważnie, bo ten list do samej siebie, samego siebie, który wyślesz, mam nadzieję, że dziś zrobisz i wyślesz go przez e wehikul kropka p l albo przez kopertę i schowasz gdzieś w domu. Link oczywiście znajdziesz w komentarzu. Będzie początkiem wszystkiego tego, na co czekasz w swoim życiu. Napisz, naprawdę opisz wszystko, co się wydarzyło, jak się wydarzyło, jaka jesteś, jaki jesteś szczęśliwy, szczęśliwy, szczęśliwa, co się takiego stało, jak to wygląda, gdzie jesteś, z kim jesteś, co robisz i tak dalej. Napisz to w czasie dokonanym. Dokładnie tak, jakbyś zdawał albo zdawała relację komuś, kogo naprawdę kochasz, z tego, co zajebistego się w twoim życiu dzieje. Naprawdę cudownego, czegoś, na co czekałaś albo czekałeś przez tyle lat czasami. Na drugiej kartce, naprawdę to bardzo ważne i tego nie olej, napisz wszystkie te kroki, które musisz podjąć, żeby to się odpaliło. Musisz, no bo jak chcesz, żeby się odpaliło, to tutaj nie ma czarów. I nie czepiajmy się nomenklatury. Nic nie muszę, łysy, wszystko mogę. Napisz to wszystko bardzo wyraźnie. Napisz, co należy zrobić i kiedy to zrobisz, i kiedy to zaczniesz wdrażać i jak zaczniesz wdrażać na tej drugiej kartce, żeby ta pierwsza część listu i ten twój mechanizm, który sobie spisujesz, czyli ten plan, były synergiczne ze sobą. I żeby za dwanaście miesięcy od dziś, trzeciego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czytając ten list, który dzisiaj wyślesz albo napiszesz i schowasz, mieć banan na twarzy od ucha do ucha. Żeby zdać sobie sprawę, że tak naprawdę twoje zaangażowanie, twoje ciśnięcie, twoje pójście w procesy, twoje szukanie rozwiązań, twoje zaangażowanie, determinacja, konsekwencje i te wszystkie ładne słowa przyniosły wymierny efekt. I żyjesz, jesteś w dobrostanie, w takim, o jaki zawsze ci chodziło. Naprawdę to jest z, z jednej strony bardzo trywialna i w ogóle taka technika, a z drugiej strony to przepotężne narzędzie, bo pisząc to wszystko, my mamy w głowie podświadomie obrazy, mamy odczucia, co będzie gdy, kiedy to wszystko odpali, a jeszcze piszesz w czasie, że to się już zamanifestowało, odpaliło, objawiło się w twojej przestrzeni, to zobaczysz, jakie to są emocje. No a druga kartka to jest instrukcja, rozkład jazdy, coś, co należy mieć zawsze przy sobie, co należy konsekwentnie i z determinacją odhaczać, wdrażać, szukać rozwiązań, robić, cisnąć. I wtedy gwarantuję ci, że trzeciego grudnia Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego będzie naprawdę sztos. I teraz uwaga, ja o tym oczywiście zapomnę, bo ja to dzienników nagrywam ileś tam dziesiąt, set w roku, set nie dziesiąt w roku. Ale umówmy się, wszyscy ci, którzy podejmą dzisiaj zobowiązanie, że oto robią i idą w ten proces, napiszcie do mnie Tego piątego grudnia, tego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, załączając mi ten codziennik motywacyjny w mailu, napiszcie: łysy, mówiłeś, że będą nagrody i będą nagrody dla wszystkich tych, którzy ruszą w ten proces i pójdą jak dzik w sosny. Tylko ważne jest, żebyście tego trzeciego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego napisali, co odpaliło. Od razu ostrzegam, nie odpali wszystko, bo nie ma czarów, to nie Hogwart. Jesteśmy tu i teraz i wszystko odpala na miarę naszych możliwości, determinacji i zaangażowania. Więc jak wypiszesz tam takie kolosy, że to uh, no to niektóre rzeczy wszechświat powie, ej, hola hola, wstrzymaj konie, królewno królewiczu, bo tak się nie da. Ale większość z tych rzeczy gwarantuję ci, że odpali. Więc czekam na wasze maile. Kurczę, to będzie chyba najdłuższy konkurs ever. trzeciego grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Opis tego, co odpaliło i mail do mnie z załączonym linkiem do tego codziennika. Umowa stoi? Jeśli tak, zapraszam. To przepotężne, naprawdę działające narzędzie. Opowiem ci na zakończenie jedną historię. Ja kiedyś byłem w takiej sytuacji życiowej, że nie wiedziałem, w którą stronę mam pójść. Znaczy wiedziałem, co chcę robić, bo to, co chcę robić w życiu i jak robię, to wiedziałem od dosyć dawna i konsekwentnie to czynię. Ale były pewne wybory. Pewne wybory, które jedne były dobre, drugie były też dobre i tak naprawdę nie dało się skorzystać z obydwu, no bo jak skorzystałoby się z obydwu, no to któryś by musiał ucierpieć, więc ja nie lubię takich rzeczy. I miałem wielkiego ćwika we łbie. Co zrobić, żeby nie przedobrzyć, ale żeby też nie spalić? Co zrobić, żeby mój wybór był słuszny i konsekwentny? I oczywiście były medytacje, były transy, były zastanowienia, były za i przeciw i były te wszystkie rzeczy i za każdym razem wychodziło mi to samo. I kiedyś ktoś, któryś z moich kolegów dawno, dawno temu opowiedział mi o liście do samego siebie, samej siebie. Dokładnie o tym procesie, o którym ci opowiedziałem w tym momencie. I ja ten list wysłałem uprzednio. Wtedy był inny serwis do wysyłania maili. Akcja toczy się dwadzieścia lat temu. I zrobiłem to. I napisałem też ten proces, który należy odpalić, żeby konsekwentnie i z determinacją dążyć do tego celu. Ja nie wiedziałem do którego, czy w lewo, czy w prawo. Ale napisałem, że będę zauważał wszystkie te symptomy, które przychodzą do mnie i które pokazują mi tak naprawdę, w którą stronę iść, bo na moment pisania listu absolutnie nie wiedziałem. I napisałem ten list. I jakie było moje wielkie zdziwienie, bo oczywiście zapomniałem o tym całym procesie. Jak po dwunastu miesiącach otrzymałem maila od samego siebie. Wiesz, jak dostajesz maila, gdzie widzisz w stopce siebie i w ogóle swoje imię, nazwisko i z twojego maila jeszcze wysłane, mówisz, kurde, co to jest? Jakieś spamisko straszliwe. I zacząłem czytać i natychmiast mi się przypomniało.
I byłem zszokowany. Byłem zszokowany, bo oczywiście ja nie należę do jakichś nadludzi i te wszystkie rzeczy zapisane przeze mnie na drugiej kartce były realizowane bodaj przez dwa, trzy miesiące, a potem zaczęło się udawać jakiś wir pracy, wiesz, z-, zmiany i tak dalej, jakieś inne sytuacje i oczywiście zarzuciłem, tak mi się wydawało. Niestety, albo stety dla mnie, podświadomy umysł i nastawienie realizowało, czyli ja nadal szukałem rozwiązania z jakiegoś powodu. To oczywiście było ubrane w inne sytuacje, w innych ludzi, w inne zdarzenia, słowa, w inne okoliczności, ale per saldo na samym końcu okazało się, że to wszystko, co zostało przeze mnie zapisane w mailu, jest dokładnie pokryciem tego, no w dziewięćdziesięciu procentach, co do mnie przyszło po dwunastu miesiącach. I ja jak czy-, przeczytałem tego maila, mówię, no gdzie ja mam tą kartkę, gdzie zapisałem te wszystkie kroki i odnalazłem ją w notesie. I przeczytałem i byłem zszokowany, bo często nie pamiętając o poszczególnych punktach, które wiesz, są chwilą, które zapisujesz, ja się, ja sobie przypominałem, jak ja realizowałem krok po kroku, punkt po punkcie. Zrób to dla swojego dobrostanu. trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego załączasz link z tym codziennikiem motywacyjnym do maila i piszesz na mediteusz małpa gmail kropka com, opisując swoją historię. Nagrody obiecuję, nie wiem jakie, bo rok to naprawdę potężny zasób czasu, ale będą prawdopodobnie książki, nagrania i jakieś inne rzeczy. Do dzieła. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi ukłony zasyłam. Dziękuję wam z całej łysej siły. Jutro, to jest czwartego grudnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, w Centrum Sterowania Wszechświatem trzech tenorów. Zbigniew Królicki, Jarosław Guc i Łukasz Gotowicz. Wieczór autorski trzech fantastycznych autorów książek rozwojowych w Polsce. Będzie moja skromna osoba, będą państwo ratyńscy, będzie Tomek Kućma, będzie naprawdę wielu, którzy są skupieni wokół Centrum Sterowania Wszechświatem, są tam z nami związani, albo też nie, przyjadą, na, bo zostali zaproszeni po autograf, przybić piątkę, porozmawiać o różnych rzeczach. Jutro opowiem wam, znaczy inaczej, dzisiaj wam powiem, o osiemnastej zaczynamy transmisję na Jak Lepiej Żyć i na kanale Mediteusz. Będzie ona dostępna i zapis zostanie, a wszyscy, którzy będą na żywo, przybiją z nami żółwia, piątkę, napiją się kawy i pogadamy o starych Polakach. Podchoinkowce kropka p l to ten adres, który należy mieć na uwadze. Słuchajcie, bo ja dostaję in-, maile, czy będą jeszcze łysy kalendarze, czy będą kalendarze, ile ich zostało. Słuchajcie, zostało naprawdę mało, tak samo jak i kubków, jak i kalendarzy, jak i tego wszystkiego, co tam jest na podchoinkowce kropka p l albo na wiedza mediteusz kropka p l w zakładce gadżety. Będzie tego mało, dlatego że jak zwykle żeśmy się za późno obudzili i już niedługo święta i nikt nam nie chce tego więcej zrobić, więc będzie tylko tyle, ile jest i, i już. I trzeba się śpieszyć. I, i tyle.
Książka Łukasza Gotowicza dzisiaj, y, telefon z drukarni gotowa, już pakuje się i jak będzie spakowana, Łukasz będzie miał ją czwartego na wieczorze autorskim i od piątego książka wyjeżdża do wszystkich tych, którzy kupili w przedsprzedaży, a egzemplarze podpisane przez Łukasza będą wysyłane w momencie, kiedy Łukasz je podpisze, czyli Łukasz wraca, będzie piątego w Bydgoszczy, szóstego, siódmego podpisuje, ósmego, ósmego wyjeżdża do nas paleta, jest dziewiątego w Imkerze, Imker od dziewiątego pasuje, dziesiąty, jedenasty, dwunasty książki Łukasza Gotowicza będą u swoich właścicieli. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, słyszymy się w tabletkach o dwudziestej pierwszej. Jutro oczywiście, tradycyjnie, jak zawsze, oczywiście w codzienniku i w tych wszystkich innych rzeczach. Na razie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.